Do pełni szczęścia brakowało mu tylko złotego medalu indywidualnych Mistrzostw Polski. Dzisiaj jego półka na trofea jest kompletna. Bartosz Zmarzlik triumfował wczoraj na torze w Lesznie podczas I M P dwa tysiące dwadzieścia jeden. Zawodnik Moje Bermudy Stal Gorzów od początku zawodów świetnie prezentował się na torze i pokazywał, że nie ma zamiaru wyjechać z Leszna bez złotego krążka. Kilka razy w swojej karierze było krok od jego zdobycia, ale za każdym razem złoty medal I M P wymykał mu się z rąk. Tym razem mogło się tak stać za sprawą Macieja Janowskiego, ale to, że faworytów do złotego medalu jest tylko dwóch, mocno zmotywowało pozostałych zawodników z listy startowej. Do starcia faworytów doszło w dwunastej gonitwie. Zmarzlik pewnie pokonał Janowskiego. Wraz z nim prym w klasyfikacji ogólnej wiódł zawodnik Fogo Unii Leszno Janusz Kołodziej, który także zameldował się tego wieczoru w finale. Po zasadniczej rundzie zawodów zarówno Zmarzlik, jak i Kołodziej mieli na swoich kontach po czternaście oczek. Tym samym zapewnili sobie miejsce w finale, a wraz z nimi Krzysztof Kasprzak i Maciej Janowski. Finalne starcie przyniosło wiele emocji. Spod taśmy najlepiej wystartował Krzysztof Kasprzak, ale mistrz świata pokazał swoją klasę na torze i po chwili objął prowadzenie, którego nie oddał już do końca gonitwy. Tuż za nim na mecie zameldowali się kolejno Maciej Janowski, Janusz Kołodziej i Krzysztof Kasprzak. Piąte miejsce zajął kapitan leszczyńskich byków Piotr Pawlicki. Tegoroczne I M P, podobnie jak w zeszłym roku, było połączone z memoriałem imienia Alfreda Smoczyka.